Witam, dzisiaj wam pokażę, jak postawić serwer na plik dwa tysiące dziesięć od Jerry. Więc tak, ściągnąłem wszystkie pliki, które nam są potrzebne. Na razie to wystarczy pliki serwerowe, VirtualBox i PortMap. Więc tak, jak już ściągniecie pliki serwerowe, wypakowujecie je gdzie tam chcecie. Ja już mam wypakowane, więc nie będę wypakowywał drugi raz. I wchodzicie w VirtualBox. Jak już ściągnięcie go i zainstalujecie. Ja tu mam zrobiony, usunę. Zobaczcie. Usunę. Dobra, dajecie nowa. Później dajecie tak po kolei dalej. Tu wpisujecie nazwa, to będzie nazwa waszego serwa. Tutaj wybieracie B S D i FreeBSD. Dajecie dalej. Tutaj wybieracie, ile ramu chcecie na swojego serwera poświęcić. Nie dajcie więcej niż zielone. Kreska najlepiej będzie. Pewniejsze. Dajecie dalej. Użyj istniejącego dysku twardego. Wybieracie swój y, plik serwerowy, który ściągnęliście. Ja Jerry mam. Dajecie dalej i create. Dobra, serwer postawiony. I teraz musimy go odpalić. Najpierw dajecie ustawienia. Dajecie system, proces, zaznaczycie opcję włącz P N X. Później przechodzicie do sieć, dajecie mostkowa karta sieciowa i Hamachi Network Interface. Dajecie OK. No i odpalacie serwer, uruchom dajecie. Tu dajecie Enter. Tu dajecie jeden. I czekacie, aż będzie polecenie do wpisania loginu. Dobra, jest. Login to będzie root, a, a hasło to będzie piętnaście dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery. Dobra, gdy się pokaże M C N, to, to wpiszcie sysinstall. Nie po kolei dajecie tak. Configure, networking, interface, enter, enter, enter. Dobra, tu zostajecie, zostajecie, tu wpisujecie I P swojego Hamachi z końcówką zwykłą, a w I P V cztery adres wpisujecie I P swojego Hamachi z końcówką sto. A w netmask wpisujecie dwa pięć pięć zero zero zero. Przepraszam. Dobra, i dajecie OK, yes, exit, exit i exit install. I tutaj wpisujecie wtedy ukośnik etc, ukośnik rc kropka d, ukośnik native, restart, ukośnik start i jeden wybieracie i enter. I czekacie, aż się połączy. Jeśli wam się pokaże, czekaj. Jeśli wam się pokaże takie coś, network is unreachable, to znaczy, że wam się pomyślnie połączył serwer.
No i teraz tak. Y, jeszcze tam PortMap podałem, które macie ściągnąć. Jak je ściągniecie, wchodzicie w takie coś. Tutaj macie w notatniku i tutaj macie moje I P. I musicie zmienić. Dajecie edycja, zamień. Tutaj znajdź, wpisujesz to I P, co tu jest. A zamień na to wpisujecie I P, na które chcecie zamienić, czyli na wasze z końcówką sto. Jak już dacie zamień, wszystko dacie, wam zamień wszystkie te na te wasze. Dajecie wyjdź i zapisz. Wtedy odpalacie portmapy i od razu wam się połączy. Dobra, podam też wam y, tego, no powiedzmy, y, klienta, z którego będziecie odpalali serwa. I tutaj w serwer info w kliencie musicie zmienić na wasze I P. Czekajcie. Na wasze I P z kon-, normalną końcówką z Hamachi. I wtedy odpalacie przez Google Server Metin dwa tysiące dziesięć. Pasy do tego są zwykłe ma T O piętnaście dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, no ale ja sobie swoje zrobiłem specjalnie. Coś długo się ładuje, nie wiem czemu. A to chyba przeciążony jest trochę. No dwa te mam podłączę. Dobra. No jak widać chodzi. Serwer, wszystko ładnie, dwieście pięćdziesiąt. W następnym poradniku podam wam, jak zrobić max dwieście pięćdziesiąty level, bo wy będziecie mieć chyba na tych plikach sto dwudziesty siódmy, jak się nie mylę. Bo ja już mam wgrany wcześniej, dlatego tak już wszystko jest. No to będzie na tyle. Dzięki, na razie.